Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
Witajcie kochani na kanale Co ugotujemy, to zjemy. Wybaczcie, dzisiaj się nie pokażę Wam, bo jestem mocno przeziębiona i zupełnie nie nadaje się do oglądalności, dlatego wybaczcie, że się nie pokażę przed Wami. Ale co ja dzisiaj mam dla Was do zaproponowania? Przede wszystkim będą to kotlety jajeczne. Może to być dobry pomysł. Sytuacja, kiedy na przykład na Wielkanoc zbyt dużo jajek ugotujemy i nam zostaną, więc możemy zrobić z nich kotlety jajeczne. Albo może być to fajny pomysł na obiad piątkowy. Kiedy? No wiadomo, ze względów religijnych. No nie wszyscy, ale przynajmniej niektórzy zachowują wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych. W związku z tym jajka nie są uważane za mięso, można z nich zrobić kotleciki. Także taka jest moja propozycja. Oczywiście z innej okazji również można zrobić, bo one są bardzo pyszne, tak więc to nie musi być jakoś tam specjalnie na okazję, kiedy nie można jeść mięsa oczywiście. Tak więc tutaj mam już przygotowane 10 małych jajek. Są to jajka emki. Wybierałam te najmniejsze, bo my normalnie jajka gotujemy codziennie rano i jemy na przykład na miękko jajka, dlatego wolałam zostawić te większe. Także więc 10 mam tutaj jajek, tych takich najmniejszych z możliwych. Tutaj mam kawałek chleba namoczonego w mleku. Możecie zrobić to z bułką namoczoną w mleku. Ja bułki bardzo rzadko kupuję, zwykle jemy mój chleb razowy, który piekę, na który również dużo przepisów mam na kanale. Także tutaj możecie sobie obojętnie, ja tutaj mam piętkę chleba namoczoną w mleku, łyżeczka soli i pieprzu, kilka szczypt, jeden pęczek szczypiorku posiekany, jedno surowe jajko i 3 łyżki bułki tartej. W tym jedna łyżka pójdzie do środka, do tych kotletów, a reszta posłuży do obtaczania kotlecików przed smażeniem. No i oczywiście olej do smażenia, to wszyscy wiedzą. Najpierw rozdrabniamy jajka. Ja na początku posługuję się takim tłuczkiem do ziemniaków, a później widelcem. Niektórzy robią te kotlety przez na przykład przepuszczenie przez maszynkę, ale myślę, że jajka są takie miękkie, że tutaj maszynka jest niekonieczna wręcz. Teraz należy odcisnąć chleb.
I jeszcze widelcem nieco pognieść, żeby chleb również się w tym jajku rozprowadził dobrze i był także dobrze rozdrobniony. I teraz dodajemy resztę składników, czyli szczypiorek, łyżeczkę soli z kilkoma szczyptami pieprzu, łyżkę bułki tartej i jajko. I to wszystko razem już dłonią należy wyrobić. Takie kotleciki, moi drodzy, są bardzo delikatne, dlatego trzeba je bardzo ostrożnie formować, a później również ostrożnie smażyć na patelni, żeby nam się po prostu nie rozwaliły. Ale zobaczcie, widzicie, że ta masa jest taka sprężysta. No to wszystko będzie dobrze z tymi kotlecikami, tak myślę. Jeśli chodzi o formowanie kotlecików, pomocą może być miseczka z wodą, w której dłonie maczamy i przez to formujemy. A co do wielkości kotlecików, to już każdy niech robi je takiej wielkości, jaka będzie mu odpowiadać. W czasie formowania kotlecików już możemy nagrzewać patelnię. U mnie, moi drodzy, wyszły takie 4 dość spore kotlety. Już mam tutaj nagrzaną patelnię z oliwą z oliwek. I tak smażymy z każdej strony ze 3 minuty, aby ładnie były zrumienione. Ja przykrywam patelnię pokrywką. Kotlety się smażyły na wolnym ogniu i już są usmażone, więc można je przekładać na talerz. Moi drodzy, podajemy z sosem czosnkowym.
Tak się prezentują nasze kotleciki i ja tutaj spróbuję jeden, aby się przekonać, czy rzeczywiście smakuje tak dobrze, jak wygląda. Jak to by Marysia powiedziała, pychotka. Potwierdzam, <clears throat> bardzo pyszne wyszły. A więc polecam Wam ten przepis i się już z Wami pożegnam. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.